Witajcie w kolejnym japoniadowym wieczorze kryminalnym, serii, w której zaglądamy w miejsca, które Japonia najchętniej wymazałaby z pamięci. Dziś opowiem o sprawie, która jest jedną z najbardziej znanych, najbardziej bolesnych i najczęściej dyskutowanych w historii japońskiej kryminologii. O sprawie Junko Furuty, siedemnastoletniej dziewczyny, której życie zostało przerwane przez czterech nastolatków. Jej historia wstrząsnęła całym krajem, a jej echo słychać do dziś. Junko Furuta miała siedemnaście lat. Była zwyczajną licealistką, ambitną, lubianą, z marzeniami o przyszłej karierze w branży rozrywkowej. Jej nauczyciele opisywali ją jako jedną z tych uczennic, które zawsze można postawić jako wzór. Nie była związana ze światem przestępczym, nie miała konfliktów. Była w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. dwudziestego piątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok. Tego dnia Junko wracała z pracy dorywczej. Zatrzymał ją chłopak należący do lokalnej grupy nastolatków powiązanych z Bosozoku, czyli najprościej ujmując gangiem motocyklowym. Jego nazwisko poznamy później. Hiroshi Miyano, osiemnaście lat. To on wraz z trzema kolegami, Jō Ogurą, siedemnaście lat, Nobuharu Minato, szesnaście lat, Yasuhim Watanabe, siedemnaście lat, uprowadził dziewczynę. Została zabrana do domu Minato w Adachi i tam rozpoczęło się jej czterdziestodniowe uwięzienie. Znęcanie nad Junko trwało czterdzieści dni, od dwudziestego piątego listopada do pierwszego stycznia. W domu żyli rodzice jednego ze sprawców. Choć zaczęli się domyślać, że w ich domu dzieje się coś złego, nie zgłosili tego policji. Zastraszeni milczeli. W tym czasie rodzina Junko zgłosiła jej zaginięcie. Policja prowadziła intensywne poszukiwania, ale nikt nie połączył zniknięcia z domem Minato. Według ustaleń śledczych Junko zmarła na początku stycznia po ponad czterdziestu dniach przetrzymywania i tortur. Kilka godzin po jej śmierci do domu zadzwonił brat Minato. Usłyszał, że coś się stało. Chłopcy zaczęli panikować. Podjęli decyzję o ukryciu ciała.
Ciało Junko zostało owinięte w koc, włożone do dużej torby podróżnej, następnie umieszczone w metalowej beczce. Beczka została zalana mokrym betonem. Tego samego wieczoru, około godziny dwudziestej, sprawcy przewieźli beczkę na pustą działkę w pobliżu terenu budowy na wyspie Wakasu w Koto, Tokio. Tam ją porzucili. Bez planu, bez refleksji. Przekonani, że nikt ich nie powiąże ze sprawą. Ale mylili się. Śledztwo w sprawie Junko trwało, ale sprawcy czuli się bezkarni. Popełnili jednak inny czyn, niezwiązany z tą sprawą. Policja aresztowała Miyano za inne przestępstwo. I w trakcie przesłuchań śledczy zaczęli podejrzewać, że nastolatek ma związek z zaginięciem Junko. Pod presją zaczął mówić. Kolejni chłopcy zostali zatrzymani jeden po drugim. Wtedy też odnaleziono betonową beczkę z jej ciałem. Cała Japonia miała poznać prawdę. Według ustaleń policji, zeznań sprawców oraz dokumentów sądowych, dziewczyna była przetrzymywana w jednym z pokoi domu Minato. Przez cały ten czas nie mogła opuszczać domu, była więziona, pilnowana i całkowicie odizolowana od świata zewnętrznego. Doświadczyła wielokrotnych aktów przemocy fizycznej i seksualnej. Cztery główne osoby odpowiedzialne, Miyano, Ogura, Minato i Watanabe, dopuszczały się wobec niej przemocy niemal codziennie. Według akt policji i sądu przestępstwa były powtarzalne i eskalowały. Junko pozostawała w stanie skrajnego zaniedbania. Śledczy ustalili, że nie otrzymywała odpowiedniej opieki ani pożywienia. Była zmuszana do przebywania w trudnych warunkach sanitarnych. Zgon nastąpił w wyniku skumulowanych obrażeń. Sąd zaklasyfikował to jako obrażenia skutkujące śmiercią. Nie mogę opisać tutaj drastycznych, szczegółowych tortur ani przemocy, jakich Junko doświadczyła. Są to treści zbyt brutalne, by można je bezpośrednio omawiać. Wszyscy sprawcy byli nieletni, więc ich nazwiska zostały utajnione przez sąd. Jednak japoński tygodnik Shukan Bunshun zdecydował się je opublikować. Redakcja argumentowała, że przy takiej skali okrucieństwa sprawcy nie zasługują na ochronę prywatności.
Decyzja ta odbiła się szerokim echem. Po raz pierwszy media złamały tabu publikowania danych nieletnich. W lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku tokijski sąd rejonowy skazał wszystkich czterech na więzienie za porwanie w celu napaści seksualnej, uwięzienie, gwałt, zabójstwo, porzucenie zwłok. Każdy z nich odwołał się. W lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku sąd apelacyjny zaostrzył trzy wyroki. Hiroshi Miyano dwadzieścia lat więzienia, Jō Ogura dziesięć lat więzienia, Shinji Minato dziewięć lat więzienia, Yasushi Watanabe siedem lat więzienia. Gdzie są dzisiaj? Wszyscy czterej wyszli na wolność. Nie są już objęci kontrolą sądową. Żyją niezależnie. Ich obecne adresy nie są publicznie znane. Część z nich była ponownie notowana przez policję po odbyciu kary, ale oczywiście nie w związku z tą sprawą. Fakt, że wyszli na wolność, wywołuje emocje do dzisiaj. Dla wielu jest to jeden z najbardziej kontrowersyjnych punktów tej historii. Historia Junko Furuty stała się symbolem braku proporcji między czynem a karą i tego, jak łatwo system może zawieść ofiarę. Był to już ostatni odcinek Japoniadowych Wieczorów Kryminalnych. Kolejna historia, którą trudno objąć rozumem i jeszcze trudniej zapomnieć. Dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję do usłyszenia za rok. Dobrej nocy.